Masz wykładkę?
Te ciastka. Nie, nie.
A w domu?
Mam w gaciach.
A ty jesteś Random Bruce.
Tak, jestem Random Bruce'em z Temu, witam. Bruce'a nie puściła Renatka, no to wynajęli mnie, na więcej nie było budżetu.
Tak.
Ej, Bruce miał być w ogóle na tym boat party, a go nie było, nie?
Żeby Amelka z koleżanką nie wróciły do domu, bo jak ja wyjdę, tak, powiem, witam. Chcecie coś do picia? Macie ochotę coś napić? A. I co o tej siatkówce tam? Dobrze? Jak idzie?
Dzięki, Krystian.
Dobre, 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 no. Dobra, słuchajcie, a mi idę do pracy, tak? Trzymajcie się, jak coś piszcie. W super momencie wpadasz zawsze. Co?
Oho.
Zamknij drzwi, jak są koleżanki Amelki. Zamknij. Rzadko co mnie wstydzi, ale to mnie...
A wiecie, że nie da się kaszlnąć bez ruszania odbytem? Ej, a wiecie, że jak psy szczekają, to im się dupa otwiera? To chyba też jest podobne właśnie u ludzi.
Wyjątkowo, powiem tak, wyjątkowo mnie to wprowadziło w zakłopotanie. Minimalnie, <laughs> delikatnie. No skomentuj, no słucham. Co? Ale co się śmiejesz? No w robocie jestem, no przecież...
Daję radę. Dużo gazu, dużo gazu! O kur...
Oho.
Co jest? Co jest? O co tu w tym wszystkim chodzi? Co jest? Przecież to jest niemożliwe, żeby rozwalić nożyczki!
Ja też krzyczę do niego. Tak.
Piesek miłości.
<laughs> Ojej, Julek. Aha, dobra. Dobra, Logan, już widzę, co się dzieje. Ospermiłeś mi cały pokój. O Boże.
Jezu.
Fuj! Wyjazd! Mały spermiarz.
<laughs> O kurwa.
Ale nie fart, ale nie fart.
I teraz tak.
Trzymaj się poręczy w autobusie i musisz ją tak... Autobus!
Nie gołym, kurwa.
Albym klapsa dał? To chyba trojaczki są? Chyba tak.
Trojaczki są z Didi.
No chyba tak.
Dobra, trzymaj się.
Ale ja się nie zgodziłam na takie!
No, karła jeszcze nie było tutaj, Paweł.
Uuu.
Karzeł z drinkami, Ameryka!
Ej, ale wyobraźcie sobie, ktoś teraz wchodzi do chaosu, tak z boku, patrzy, co tu się dzieje i karzeł z drinkami i my tutaj przed kompami.
Oj nie, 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 to MMO tak szczerze. Nie chce mi się chyba grać w MMO. To nie ma sensu.
O, chyba jednak ma.
Witam cię, papciu, jako Geralta z AliExpress.
No nie z AliExpress.
Jesteś zmutowany do walki z bugami. Zamiast eliksirów, energetyk, zamiast konia, krzesło gamingowe. Streamuję z Kaer Morhen Studio. Potwory offline.
Ej, dobra, mam pytanie, widzowie.
Pozdrawiam.
Czy ktoś z was widział może takie przebranie na Wiedźmina? I czy na przedłużanym streamie nie chcielibyście, żebym się przebrała jako Ciri i zrobiła sobie taki właśnie też cosplay? Na powrót Wieśka na streamie, no? Widzę jeden jedyny problem. Że ja kurwa nie mam co tutaj włożyć w te miejsce. Kiedy będzie Wiedźminek? Na streamie przedłużanym. Na streamie przedłużanym, który się zaczyna 7-8 lipca.
Dzisiaj twoją starą mamy złapać. Dostałem zlecenia twoją starą i podobno nikt tej kurwa bossa nie zrobił w tej grze. Legendarna napierdolona twoja stara kurwa kapciak zjebana Lidla kurwa w kraciastej koszuli takiej po kolana.
Aha.
Nie.
O nie.
Strzela, strzela. Z góry gdzieś.
Ja taka tańcząca, a wy tacy...
No, my to mamy, wiesz. My to walczymy o ważną rangę teraz.
Ja to mam imprezę, a wy gracie.
No właśnie tak wygląda nasze życie. Freestyle!
Żyjesz, ufoś?
Nie zabilibyśmy. Zamknij to p*** śmieciu.
Czemu tak do Mówię, Ufoś, bo ty jesteś ufoludek, no.
Odzywaj się, kurwa, bo się odzywaj, kurwa.
Dobra, dodałam coś od Karola, ale nie wiem, co to jest, nie?
Nie powiedziałeś ufoś, zamknij tą p***, kurwa, ty.
Powiedziałem ufoś!
Jesteś
chory? Powiedziałem ufoś!
Jesteś kurwa chorym człowiekiem, nawet nie wiesz, co mówisz, na razie.
Przecież powiedziałem ufoś! Co jest, kurwa? Powiedziałem ufoś! Ciekawe, czy przyjdzie i mnie przeprosi. Powie tak, no kurwa frajerze, spierdolę czy coś.
Halo?
No halo, co powiedziałem?
No przepraszam, powiedziałeś.
<laughs>
Ale chyba powiem,
Dobrze, Krystek.
Dobrze, nie ma problemu, Kamilek.
Wy się znacie?
Tak.
Nie znamy się.
Znam.
Z czego? Znane z Szyszka?
Nie wiem. Z nieba znam.
No co?
Z IRL chyba, albo IRL.
Dzięki, Tami Tami.
Nie wiem, nie oglądałam. Znam z po prostu wszyscy moi znajomi bardzo ją lubią i słyszałam dużo o niej.
Na przykład?
Nie mogę tego powiedzieć.
Co?
Że zabiła jakiegoś Adama.
Jezu, w ogóle, ej, ale szczerze wam powiem, strasznie niemiła ta sytuacja.
Znam.
Z czego? Znana jest Szyszka?
Nie wiem. Z nieba znam. No co?
Z IRL chyba, albo
Nie wiem, niemiłe ogólnie to jest.
Nie wiem, nie oglądałam. Znam z po prostu wszyscy moi znajomi bardzo ją lubią i słyszałam dużo o niej.
Na przykład?
To takie ironiczne mi się wydaje.
Nie mogę tego powiedzieć.
Co?
Że zabiła jakiegoś Adama. Zrobiła?
Że co zrobiła?
Zabiła Adama. O nie, to nie ładne. No takie słyszałam, no nie wiem, czy to jest prawda. Tak.
To niezłych masz znajomych, kawa.
O.
Śniłeś mi się, a właściwie
Nie wiem, no są na imprezie i tak dalej, a laska takie rzeczy mówi. No moim zdaniem niemiłe trochę.
Podczas tego snu wylizywałem ci dupsko
Ej, miałem to samo wczoraj, stary!
Usiadłeś mi na twarzy, a ja językiem łaskotałem twój odbyt i jaja, a ręką waliłem ci.
No i najgorsze jest to, że na przykład te moje transmisje, nie? Oglądają na przykład moja teściowa, przyrzekam wam, moja teściowa, moja mama, czasami moją transmisję ogląda, moja kobieta, moi kumple, w sensie byli kumple, bo jak oglądają, to już pewnie nie są moimi kumplami. No i co ja mam potem przy stole im powiedzieć?
Przepraszam, a co tu będzie?
Karykatury.
Karykatury? A ma pan pozwolenie?
Tak.
A to proszę pokazać.
Przepraszam, a pan jest kim?
Ja jestem frajerem wysokiej klasy.
Ten dom jest inteligentny, odkąd w nim mieszkasz? No chyba właśnie chyba stępy, odkąd w nim mieszka.
Bawiłem się z nim dzisiaj i on tak biegał na mnie i się we mnie wpierdolił. I zrobiłem unik. <laughs> Spadł z łóżka normalnie. Spadłeś dzisiaj z łóżka? Ała! Ała, k***a! No ała! K***a, co ty robisz?
Biedny piesek.
Boże, pani majtki zgubiła, przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Nie będziemy oglądać tego. Nie będziemy tego oglądać.
Jest zabawa.
Smacznego, Miku.
I Robert Kubica streamuje. A kurwa, Bagietson się schował.
Cześć, jak Timelek.
O kurwa, pizzę wstawiłem. 14 minut miała leżeć. Ile stream trwa? Jezus, daj mi też mapy szybko.
To jest ten AI dubbing? Czy jakoś to muszę włączyć? Ścieżka dźwiękowa? Polski.
Się do Pedal of Exile 2, ponieważ jestem wielkim fanem Pedal of Exile.
Ja się z tego nie śmieję, ja tylko z reakcji, widzowie.
Co jest, ty? Kalieżanka! Zostaw mnie!
Jezu.
Ale mnie przechytrzyła! Wy ty, wy kurwa! Co kurwa?
O kurwa. Pośliznąłem się.
Leżę! Kurwa mać. Drugi przyjechał. O Jezu.
Ty! Tak blisko było. O której będzie Welcome to the Game? Czekamy na Janusza i zaraz będzie. O nie, ostrzegawczy.
Trafiłem typa, to jest jeden typ. Ja pier... Jestem kurwa zjebem, jestem zjebem.
Siema, czy możesz powiedzieć dłuższy tekst?
About what? Just pick a topic and I'll try to give you some text.
Can you speak a little longer?
Sure, what about? I can keep talking about anything.
Ty, ona wyraźnie mówi. Czy mi wgrali seplenienie? Siema, co na obiad? Ja żem pizzę, a ty...
Co tu się dzieje? Pizga.
Co to za gra tej?
A nie, jest git, jest git, jest git, jest git, jest git, jesteśmy na górze, ho.
Ej, co to jest za gra?
A to co to daje? Ło kurwa!
Kobieta do mnie dzwoni, zapłakana, a ja od razu słońce, co się stało? Wiecie, co ta gówniara powiedziała potem?
Pik, okej.
W zapłakanym głosie? Messi nie żyje, zmarł na liżmę.
Czasem tygrys musi wyjść na puszczynię, żeby znaleźć nową samicę.
Nie ma takiej ceny, która byłaby warta rezygnacji z ideałów.
No już dobrze, królewno.
Nie, no żartowałam.
Dawaliście jakieś
Nie! Żartowałam! Nie chciałam!
Lubię oglądać swoje klipy, też Nasta, usuńcie te klipy już. No dobra, ale mi bo to jest.
Ale patrz, na przykład Sroka do ekipy. Czy to już jest spalony temat?
Na co ten?
No, to jest spalony temat po tym, jak Mamon ci ją odbił, czy nie?
Ale do ekipy... Co miała robić w tej ekipie?
Jedzenie.
O.
Dzięki, Witro. Fajna sukienka w ogóle.